Szanowni Państwo, na ogół wypowiadam się na tematy ekonomiczne i gospodarcze. Zostałem jednak poproszony o wzięcie udziału w tej części politycznej, dlatego pozwolę sobie trochę usystematyzować czy uporządkować naszą dzisiejszą dyskusję. W pierwszej kolejności zauważę, że jak tu siedzimy na tej sali, trochę się różnimy. Tak naprawdę nie stanowimy jednego środowiska. Może środowisko stanowimy, ale stanowimy dwie zupełnie rozłączne grupy. Pierwsza to są różnego rodzaju stowarzyszenia, fundacje, ruchy, instytuty, nie startujące w wyborach, pracujące na rzecz idei, szerzący tą ideę, wykształcący kolejne pokolenia działaczy, czyli ludzie, którzy przekonują innych do idei wolnościowych. To dzięki wam ruch wolnościowy w Polsce jest coraz silniejszy. Dzięki wam partie wolnościowe mają coraz większe poparcie, ponieważ na co dzień zajmujecie się przekonywaniem ludzi do wolności. Politycy zajmują się czymś innym. Naszym celem, ponieważ już chyba mogę się wypowiadać jako polityk, jest przekonanie ludzi, żeby na nas zagłosowali. Zarówno ludzi, których wy przekonacie do wolności, jak i ludzi, którzy z tą wolnością wiele wspólnego nie mają, ale z różnych dziwnych przyczyn na nas głosują. Albo na innych wolnościowców. Mamy, to znaczy politycy oraz działacze społeczni, zupełnie inne metody działania i zupełnie inne warunki. Wy możecie sobie pozwolić na mówienie do ludzi, którzy rozróżniają libertarianizm deontologiczny od libertarianizmu konsekwencjalistycznego, a my musimy mówić do ludzi, którzy nie wiedzą, że płacą jakiekolwiek podatki. Do ludzi, którzy nic nie czytają, a jeżeli coś czytają, to fakt i też za wiele nie rozumieją. Dlatego, czy chcemy, czy nie, musimy używać innego języka, musimy używać innych metod. Musimy mówić rzeczy, których wy byście nigdy nie chcieli mówić i my też za bardzo nie chcemy. Niestety jest taka konieczność, że musimy. Resztę swojej wypowiedzi poświęcę właśnie tej politycznej części naszego środowiska i tym możliwościom na zjednoczenie czy jakiś wspólny start. Wydaje mi się, że tym, co nas dzieli, nie są różnice ideowe, tylko personalne oraz polityczne. Zdecydowana większość z nas jest wolnościowcami, jeżeli nie wszyscy. Każdy z nas chce tej wolności dużo. Inni chcą jej bardzo dużo, a inni chcą bardzo, bardzo dużo. Ale każdy z nas chce tej wolności znacznie więcej, niż obecne państwo nam jej daje. Dlatego głównym problemem, tym, o czym powinniśmy według mnie rozmawiać, nie są sprawy, postulaty polityczne, które zostały tu wymienione, tylko te problemy, które obiektywnie istnieją i ewentualnie metody, jakimi te problemy możemy rozwiązać.
Nie chcę mówić o sprawach personalnych. Sam jestem w tym środowisku od niewiele ponad roku i po prostu tych spraw nie znam, nie chcę do nich wracać. Uważam, że są co najmniej drugorzędne. Jeżeli czyjeś zaszłości osobiste komuś uniemożliwiają współpracę, to jest to jego problem i nie powinno to tak wyglądać. Sam jeszcze nie miałem okazji się chyba z nikim z Państwa pokłócić. Mam nadzieję, że nikt nie ma do mnie o coś pretensji i mam nadzieję, że po tym moim dzisiejszym wystąpieniu ta sprawa wiele się nie zmieni. Przechodząc do podziałów politycznych. Wydaje mi się, że obecnie każdy działacz wolnościowy czy ktoś chcący bawić się w politykę musi sobie przede wszystkim odpowiedzieć na jedno z dwóch pytań. Jakie środowisko wolnościowe ma aspiracje oraz jaki ma potencjał? Jeżeli ktoś stwierdzi, że nie mamy jako wolnościowcy szans na osiągnięcie 5% w wyborach, że nasz potencjał to jest 1-2%, to na pewno nie powinien się bawić w organizowanie albo w działalność w partii politycznej. Jak mówi Robert Gwiazdowski, szkoda emitować tego CO2 i taką działalność w ogóle podejmować. Nie ma sensu być politykiem w partii, która ma 1%. Polityk nigdy nikogo do niczego nie przekona. Politycy w Polsce mają zaufanie społeczne, takie jak oszuści albo złodzieje. Zresztą ta klasa polityczna sobie na to bardzo solidnie zapracowała. Będąc politykami, nikogo nie przekonamy. Polityk ma wprowadzać pewne zmiany w życie, a nie przekonywać kogokolwiek do idei. Od tego są organizacje społeczne, od tego jesteście wy na sali, wy w tym jesteście znacznie bardziej skuteczni. Jeżeli więc ktoś z was uważa, że wolnościowców nie stać na 5%, to powinien całym sercem popierać dzisiejszych organizatorów tego forum, czyli trzech wolnościowych posłów od Pawła Kukiza. Zgadzam się z marszałkiem Tyszką, że oni są posłami dzięki Pawłowi Kukizowi. To on wprowadził wolnościowców do Sejmu. Jednak zauważę po bastiatowsku, że co widać, a czego nie widać. Nie widać tego, że gdyby Paweł Kukiz nie startował w wyborach i chociaż co 40. głos oddany na Kukiz 15 był oddany na partię Korwin, to w Sejmie byliby wolnościowcy od Korwina i byłoby ich znacznie więcej niż trzech. Obecna sytuacja jest oczywiście znacznie lepsza niż ta w poprzedniej kadencji. Mamy trzech posłów, którzy występują w mediach, są na mównicy sejmowej. To są bardzo ważne rzeczy. Bardzo się cieszę, że z mównicy sejmowej mogę usłyszeć nazwisko Ludwika von Misesa. To jest naprawdę świetna sprawa. Pozwolę sobie jednak zauważyć, że tych trzech posłów to jest siła niewiele większa od mniejszości niemieckiej. I ten wpływ na politykę jest mniej więcej podobny. Mając trzech posłów, nie zmienimy Polski.
Niemniej, jeżeli ktoś uważa, że trzech posłów jest ok, jest to wariant wybitnie zachowawczy, ostrożnościowy, ale zgodzę się z tym, że lepiej trzech niż żadnego. Jeżeli jednak ktoś uważa, że wolnościowcy w Polsce mają szansę na więcej niż 5%, wtedy powinien próbować wspierać jedną partię wolnościową, która ten wynik osiągnie. To znaczy, nie powinien działać w jakiejś partii, która może miała swój okres świetności typu KNP, ale obecnie większych nadziei na przyszłość nie ma. Ponieważ nie ukrywajmy, obecnie, aby osiągnąć dobry wynik w wyborach, potrzebne są cztery rzeczy. Wyrazisty, charyzmatyczny lider, pieniądze, media oraz struktury. I obecnie są tylko dwa byty polityczne w tej naszej antysystemowym części, które te wymagania spełniają. Jest to ruch Kukiza oraz partia Wolność. Żadna inna partia polityczna, zgodnie z tym, co powiedział poseł Jaskóła, nie ma obecnie żadnych szans na wejście do parlamentu. Jedyną taką partią jest partia Wolność. Dlatego, jeżeli chcemy mówić o współpracy, to zastanówmy się, kto komu co może zaoferować, jak wygląda sytuacja. Partia Wolność każdemu wolnościowcowi oferuje oczywiście przystąpienie do nas. Jest to w miarę proste. Potrzebujemy ludzi, chcemy mieć dobry wynik w wyborach. No dobrze, a jaką ofertę możemy uzyskać od organizatorów dzisiejszego forum? Niestety żadnej. Nie jest to oczywiście zła wola organizatorów i nie mam do nich o nic najmniejszej pretensji. Są po prostu pewne obiektywne trudności. I tą obiektywną trudnością jest to, że są szeregowymi posłami w swoim klubie. Nie mają wpływu na podejmowanie decyzji ani przez parlament, ani nawet przez własny klub. Dlatego nie jesteśmy w stanie, nie są nawet w stanie złożyć nam żadnej propozycji. Przecież nie będziemy traktować poważnie takiej propozycji, żebyśmy po prostu zakończyli działać, wywiesili białą flagę i niech świat zapomni, że my nie istniejemy. Dlatego ten układ zmusza nas do działalności wrogiej. My możemy się prywatnie bardzo lubić z posłem Wilkiem czy Kuleszą, ale niestety sytuacja jest taka, że jesteśmy dla siebie wrogami. I tą wrogość niestety na co dzień widać. Przecież jak inaczej niż wrogość określić sytuację, w której obecny na sali Janusz Korwin-Mikke nie jest przywitany przez organizatorów jako jeden z europosłów.
Przywitani zostali posłowie oraz europosłowie z KNP, z Kukiz 15, z Nowoczesnej, a nawet z PiS-u, a nie przywitany, ani nawet nie wymieniony był nestor polskiego ruchu wolnościowego. Jest to sytuacja ewidentnie wroga. Ja nie mam o to wielkich pretensji, rozumiem sytuację, chciałem tylko zwrócić na to uwagę. Dlatego, powoli podsumowując, ponieważ czas nas goni, proszę Państwa o to, żeby każdy z Państwa się zastanowił, czy lepiej jest wybrać wariant zachowawczy, ostrożnościowy i liczyć na 3 posłów, ponieważ nie wierzę, że posłów wolnościowych będzie 20. Przecież tych posłów jest 3 nie dlatego, że większa liczba osób o wolnościowych poglądach zwróciła się w 2015 roku do ruchu Kukiza. Przecież jeszcze na 2 dni przed ogłoszeniem list jedynkę w Gdyni miał mieć Artur Dziambor, w Bydgoszczy Piotr Najzer, a w Toruniu ja. I z jakiegoś powodu ci wolnościowcy do Sejmu nie weszli. Nie jest to takie złe i o to też pretensji nie mam, ponieważ ruch Kukiz 15 został pomyślany, może nawet i mądrze, jako zbiór różnych środowisk, w którym swoje miejsce znajdą wojownicy, wolnościowcy, narodowcy i związkowcy. I Paweł Kukiz musiał wyważyć te wszystkie środowiska. Nie mógł doprowadzić do tego, że któraś z tych sił przejmie kontrolę nad całym ruchem. Dlatego wolnościowców zawsze będzie w tym ruchu Kukiz 15 tylko pewna mała część. Jeżeli komuś to wystarcza i nie chce się porwać na ryzyko posiadania 30-osobowego klubu wolnościowców, woli 3-5-osobowy klub, niech wspiera dalej posłów wolnościowych, których pracę bardzo cenię. Jeżeli jednak ktoś nie boi się zaryzykować i ma większe aspiracje niż 3 wolnościowców w 460-osobowym Sejmie, zapraszam do współpracy w Partii Wolność. Dziękuję.